No jak tam, Tomasz? Zwarty i gotowy?
Oczywiście, że zwarty i gotowy.
Gdzie dzisiaj jedziemy?
Na pasioki. <laughs>
<laughs> Nie, jedziemy na pstrągi, zobaczymy. Kolejna wyprawa. Może i tym razem coś się uda. A może wpadną większe pstrągi. O, widzę, że tutaj mamy popitkę, czyli co, balujemy dzisiaj?
Tak, no.
<laughs> Do zobaczenia nad wodą. Zatrzymaliśmy się właśnie teraz na jakąś małą kawkę. Wypijemy i jedziemy dalej.
Wpadliśmy po skrzydełka.
Tak jest. Myślę, że za jakieś czterdzieści minut dojedziemy na miejsce i zobaczymy się zaraz na naszej małej rzeczce. Także zapraszamy Was na film. No i dotarliśmy na miejsce. Jesteśmy już na pierwszej miejscówce. Pogodę mamy fantastyczną. Miejscami świeci słońce, słońce, czasami jest pochmurno. Poziom wody jest bardzo niski, aczkolwiek łowimy już od kilkunastu minut i Tomasz już miał dwa piękne kontakty, złowił piękną rybę. Także gratuluję, Tomek. No i co? Będziemy dzisiaj chodzili, próbowali, obławiali wszystkie miejscówki dokładnie. Zapraszamy do oglądania.
Jest kaban. Ale kaban. Pięćdziesiątak.
Standardowo zaczynam od wiróweczki mojej szlagierowej przynęty. Poziom wody mamy bardzo niski, ale może przez to, że ten poziom jest niski, łatwiej będzie można zlokalizować pojedyncze dołki i rynny, w których się ustawiają ryby. Także próbujemy. Mamy cały dzień łowienia przed sobą. Piękna rzeka, piękny krajobraz. <clears throat> Także spodziewam się w niedługim czasie pierwszego brania, pierwszego kontaktu z pstrągiem. Zapraszam do oglądania. Złapaliśmy pierwszą rybkę. Dosłownie w trzecim rzucie. Nieduży, ale cieszy. Fajnie, bo to początek łowienia. Nie wiem, czy się nagrał sam hol, ale fajnie, że coś się dzieje. Wypuszczamy kropkę.
Dyskrecja, Tomek, dyskrecja. Kurwa. Jest. Nieduży, ale jest. Kolejna fajna rybka. Mm. Na mepsika. O, nieduży, ale cieszy. Płyń, kolego. Wracaj z powrotem. Nie do podbieraka, nie do podbieraka. Witam. No na razie jednego żeśmy złowili.
No ja też.
Jednego takiego ze trzydzieści pięć i to dosłownie z drugiego rzutu, tam na samym początku. Witam, Kamil.
No ja takiego czterdzieści trzy i taki trzydzieści pięć mi wyszedł, uderzył, nie? A, ale no coś się dzieje. Idziesz w tamtą stronę, tak?
Idę kawałek jeszcze i będę się wracał.
Dobra, a kolega, kolega za tobą idzie, tak?
A.
Dobra, ja będę już chyba wracał, kurde. No ale mówię, no coś się działo, jakieś dwa kontakty były. Nie jest źle, tylko pogoda zła. Wczoraj była lepsza pogoda na ryby, nie? A łowicie na gumę, na woblera, na co łowicie?
Ja, na, ja, ja łowię na wirówki, łowię na woblery, łowię na... No na wszystko, zależy.
No na wszystko. No to tak jak ja. A to guma, a to wirówka, a to Wobler.
No.
A słuchaj, ładne tam są miejsca, bo ja tam nigdy nie byłem.
Ale gdzie?
Tam dalej.
Ja też nie byłem, ja idę pierwszy raz.
A, okej, okej. Ja też dzisiaj byłem pierwszy raz, do, dotąd doszedłem, ale już mi się podoba i bardzo ładne miejsce, no.
Fajnie jest, bo nawet przy tym niskim stanie wody to są, są rynny, są dołki.
No. No dobra, to powodzenia.
No a co, pan już kończy?
Proszę?
Pan już kończy?
To znaczy, no chyba tak, będę wracał i jeszcze stanę tam y, w innym miejscu.
Aha.
Także tutaj śmiało, a tam mówię, tam nie łowiłem, także elegancko, nie, nie wypłoszone. A nikogo dzisiaj nie mijałem.
No ja to i tak tylko jeżdżę w tygodniu, bo ja nie mam weekendowo czasu, więc ja sobie jeżdżę w tygodniu po prostu i zawsze jest mniej ludzi, nie?
No. Jasne, że tak, ja też wolę. A w niedzielę je- pojechać na ryby to już masakra, nie?
Nie jeżdżę.
No, na razie.
Powodzenia, dzięki.
Jest kaban. Ale kaban. Pięćdziesiątak. Kurde. Piękny kaban. Piękny kaban. Na Twitcha. Już go podbieramy. Mordo, chodź tu szybko do mnie, mam kabana. Szybko. Jest. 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 Podebrany. Dawaj, dawaj.
Zmierzymy. O, brawo Tomasz.
Zobacz jaki kaban.
Piękny.
No kaban jak nie wiem co.
Już go mierzymy.
Dawaj, go zmierzymy. Szybka sesja. Kurde.
Ja tu stałem.
Plątało. Wiem. Ja, wiesz co ja zrobiłem?
Kawał.
No trochę mu brakowało do pięćdziesięciu.
No trochę mu brakowało, ale już gruby, nabity kaban.
Ale chrzest mam dobry, czterdzieści pięć centymetrów ryba.
Tak jest. Tomek pierwszego pstrąga w życiu złowił.
Znaczy nie pierwszego, ale pierwsza taka porządna wyprawa.
Ach, popłynął.
O.
Tak jest.
Zaraz się ustawi w nurcie.
No, gra...
O, stoi tam przed tym.
Gratulacje, Tomek.
Jest.
Zajebiście. <laughs>
Baja.
Tomek właśnie złowił życiowego pstrąga. Jak się czujesz, jakie emocje?
No piękna sprawa, słuchajcie. Coś pięknego, wiosenka. Mamy chyba drugi dzień wiosny, cieplutko. Od rana się nic nie działo. Łowiłem na pewną przynętę, na którą reagowały ryby dużo wcześniej. Miesiąc temu, teraz po prostu mają ją w dupie i założyłem twitchowego woblera.
Brawo, Tomek.
I wrzuciłem tylko w jedno miejsce, bo mi się pokazał. Dwa razy zatwitchowałem i strzelił. Nawet nie wiem kiedy. No branie niesamowite.
Pstrąg czterdzieści pięć czterdzieści sześć centymetrów, tak na szybko żeśmy go mierzyli. Także szczęśliwy łowca złowił grubą rybę.
Piękny, piękny. Jestem niesamowicie zadowolony. Już się opłacało, słuchajcie, wstać o trzeciej w nocy, no.
Tak jest. Dobra, bierzemy się dalej za łowienie, bo może coś jeszcze wyjedzie. Jest! Już ładniej, już ładniejszy. Już podbierak otwieram. Mówiłem, że ka- każda przeszkoda. Nie, ale to nie jest duża ryba. Tak. Zgadza się. Ja to zrobię. Z ręki. Wypuścimy go teraz. On sobie już da radę.
To jest gruby Ojej.
Taki kaban?
Ale już puk wyszedł mi, puknął jak było tu na płyciźnie, uciekł do rynny i udało mi się tam rzucić w lewo i sprowadziłem idealnie do rynny. Jak mi z... to mi mało wędki z ręki nie wyrwał.
Jest. Idę. Już, już, już idę. Trzymaj go. Ale tutaj kaban siedzi.
No siedzi, siedzi. To jest takie, wiesz.
Teraz to już pewnie nie siedzi, bo się narobiło popłochu.
Ale kurde, nie trafił. Skubany. No i nadszedł koniec dzisiejszej przygody. Wydaje mi się, że pięknie połowiliśmy.
Posłuchajcie, gdyby wszystkie ryby, <laughs> które mi się dzisiaj spięły z kija, wyjechałyby do podbieraka, to byłby życiowy wypad na rzekę pstrągową, bo no, naprawdę dzisiaj się działo.
No.
Nie wiem, dzisiaj jest po prostu miałem jakiś niefart. Miałem na kiju sześć dużych ryb, dużych to takich w okolicach pięćdziesiąt, pięćdziesiąt z plusem. Niestety takie jest życie, takie są pstrągi, te duże ryby spadają. Ja mam naprawdę w tym sezonie yy, ogromnego pecha, aczkolwiek coś tam złowiłem, złowiłem trzy mniejsze pstrążki. Tomek złowił jednego kabana, można już powiedzieć, bo pod pięćdziesiąt centymetrów, poprawił jeszcze jednym mniejszym, także wypad jest naprawdę rewelacyjny. Także żegnamy się z Wami z, z tej pstrągowej wyprawy. Zapraszamy Was do subskrybowania kanału, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i widzimy się na kolejnej produkcji. Jeszcze tutaj, jeszcze tutaj wrócimy.
Pozdro!